Dobra, to zacznijmy.
Okej.
Nie, to ja zacznę. Albo oboje zacznijmy. Masz coś we włosach. Uuu.
Dotknij. O, ale jak miło. Dotknęłaś moich włosów.
Drodzy winopijcy, koniciwa dzisiaj odcinek o sushi.
Które przygotował dla nas Daniel z kanału Umami. Koniecznie oglądajcie.
Tomek, jesz ryby?
Jem ryby, jak najbardziej.
Super.
Mięsa nie jem, ryby jem i wiem dobrze, jakim to jest wyzwaniem zdecydować, co pijemy do sushi. Dokładnie.
Mhm. A, a mi jest bardzo przykro czasem, jak widzę w sushi wybór win w karcie, że to w ogóle jest totalna pomyłka.
Tak. Oj, zazwyczaj jest straszny.
Gdzie Bordeaux do sushi? Gdzie Merlot do sushi?
Ale ja mam wrażenie, że karty win w suszarniach tak zwanych są w ogóle jakby tworzone, takie są na boku po prostu, jest po prostu karta win, która w ogóle nie ma nic wspólnego tak naprawdę z tym, co jest podawane.
Mhm.
Najczęściej jak sam jestem, z tego względu wybieram niestety piwo, no bo nie ma za bardzo wyboru.
Piwo. Mm, mhm, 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 mhm.
Wiem, że bardzo wiele osób pija to coś, co się nazywa winem śliwkowym. Już mnie dryga, więc jakby nie polecam.
Równie dobrze Coca-Colą możecie sobie popić.
Dokładnie, możecie z Coca-Colą popić. Sake również serdecznie polecam.
Bardzo.
Sake, bardzo dobra opcja. Ale jeżeli traficie na miejsce, które ma jednak jakąkolwiek selekcję win i być może y, będziecie chcieli spróbować wina, to my spróbujemy teraz pokazać Wam cztery konkretne butelki, które według nas mogą być ciekawym dodatkiem, a zobaczymy, które tak naprawdę najlepiej będą pracowały.
Mhm. To ja opowiem o tym, co jest po mojej stronie stołu, więc ja na przykład bardzo często biorę sushi na wynos, ponieważ wolę sama sobie w domu dobrać wino w spokoju.
Dawaj. Mhm. Jest to dobra opcja.
I uważam, że do sushi fantastycznym wyborem, i teraz zdziwicie się, będzie sherry.
Bardzo.
Ale nie sherry, że w sensie nalewka, nalewka wiśniowa, bo to nie jest sherry od cherry, tylko to jest sherry od Jerez, dokładnie od Jerez w Hiszpanii.
Jestem zdziwiony. Okej. Nie Sherry Coke.
I ja myślę, że w ogóle zasługujecie na odcinek oddzielny o sherry i ja mam tutaj dwa rodzaje sherry, totalnie wytrawne. Jedno to jest fino, drugie to jest amontillado. Fino jest takie słonawe, rosołowate, białe totalnie w kolorze, takie słomkowate, a amontillado jest takie orzechowe, ciemne i ja bardzo często otwieram sobie po prostu dwa rodzaje sherry do sushi, w zależności od tego, z czym to sushi mam.
A, jeżeli chcecie więc odcinek o sushi, o sherry, przepraszam bardzo, łapki w górę, tak? Dobra.
Mhm, mhm.
A po mojej stronie za to mamy Pinot Gris z Alzacji, z delikatną słodyczą, tak?
Tak, bardzo subtelniutką, ale takie oleiste, co może pasować do tego.
E, subtelną, też kwasowość. Trochę tak kierunkowo pod to wino śliwkowe, tak żeby jakby was od tamtego odciągnąć, odci- ale nie odciągnąć, o to mi chodzi, żeby tak, pokazać, że może to jest kierunek, ale zdecydowanie nie to, co do tej pory.
Ale bardzo trochę.
I alternatywa jeszcze, jedziemy na bogato sushi, champagne oczywiście, tak?
A jak?
Najpierw champ, a potem jest pain, ale y, szampanik przepyszny, y, organiczny szampan, y, Pinot Noir pięćdziesiąt procent, y, Pinot y, Blanc i Chardonnay dwadzieścia pięć procent, więc
Blond. Mhm, tak. Oczywiście Tutaj idziemy naprawdę na grubo, um, ale, ale kawa, dobra kawa, dobra kawa naprawdę, dobra Franciacorta, dobry cremant y, mógłby robić robotę.
Na grubo, na grubo jedziemy.
Zresztą zobaczymy zaraz.
Słuchajcie, jeżeli wydajecie już dużo na dobre sushi, to why not spróbować do tego całkiem dobrego wina.
Mhm.
A my dzisiaj mamy bardzo fajne sushi.
No właśnie.
Po pierwsze, Daniel je przygotował, tak jak powiedzieliśmy. Po drugie, Daniel je przygotował w Mizu. Dziękujemy bardzo Mizu za podesłanie nam tego pięknego talerza zestawu z suszali. Od czego zaczynamy jedzenie? Zaczniemy jedzenie od y, najprostszego, najbardziej rybnego, czyli z łososiem.
O! O, dziękuję Ci bardzo.
Czysta ryba, trochę widzę ikry, będzie słono. Aha, mam do Was ogromną, słuchajcie, prośbę. Skorzystam z tej okazji, dlatego że mówię do większej liczby osób. Na temat jedzenia sushi. Jest kilka podstawowych zasad, ale taka najważniejsza, słuchajcie, jest taka, że sos sojowy, którym sobie macacie, maczacie sushi, powinien być czysty, powinien być zawsze tylko i wyłącznie sosem sojowym. Nie dodajemy do niego ani wasabi, wasabi dajemy sobie osobno, jeżeli chcecie ostrości, a tym bardziej nie maczamy w sosie sojowym imbiru i jeszcze w dodatku na przykład imbiru z wasabi w sosie sojowym.
Ktoś tak robi?
Słuchaj, widziałem ludzi tak robiących, proszę Was, nie róbcie tak, to jest straszne, to jest absolutnie straszne.
Ale to wasabi wtedy co? Jakby dajesz sobie na, na sushi, czy tak solo do, do ust, no?
Tak, jeżeli, jeżeli, nie, jeżeli, jeżeli chcesz ostrości tak dodatkowo, to sobie po prostu kładziesz na rybę troszeczkę wasabi, maczasz ją potem, uwaga, stroną ryby w sosie sojowym, nie ryżem i połykamy.
No. Hmm.
Tak, czyli rybą w sosie sojowym i cały kawałek do ust.
Dobra, Tomek, to ja do tego proponuję właśnie moje sherry typu fino. Sherry typu fino w, w Hiszpanii serwowane jest do tych takich hiszpańskich tapasów, wiesz, a to chorizo, a to kalmary, a to nawet jakiś karczoch, wiesz, smażony w, głębokiej, w głębokim tłuszczu.
Mhm.
I ono jest bardzo wytrawne, słuchajcie.
Wytrawne. Mhm.
Jest takie trochę migdałowe, trochę rosołowe, bardzo umami. A propos Daniela kanału Umami.
Mhm.
Mm.
Tak, to jest takie faktycznie bardzo wytrawne, zero zupełnie cukru, zero słodyczy.
Mm.
Trochę tak, tak jakbyście coś takiego super wytrawnego jak rosół jedli.
Czyli tak robię, Tomku, tak? Tak robię.
O tak. Mhm. Nie ryż, nie ryż.
Ja mam zawsze problem, że to trzeba tak całość naraz, wiesz, po prostu.
No właśnie. Powinno się cały kawałek i nie wszystkim to się udaje, bo to są jednak zawsze są jakieś duże kawałki.
Nie patrzcie teraz na nas. Strasznie duże są te kawałki. Mm. Mm.
No bardzo fajnie idzie.
Nie masz wrażenia, że to jest takie, robi się jeszcze bardziej takie oleiste na podniebieniu, się tak, tak ładnie spływa.
Tak.
Podkreślona jest ta, w ogóle wiesz co, mam wrażenie, że to wino, tak, podkreśla słoność, ono tak asystuje tej rybie, niż cokolwiek tutaj z nią robi.
Ta słoność. Mhm. No.
I na koniec jest taka fajna pikantność, taka imbirowa trochę. Tak jakby zastępuje mi to imbir, wiesz? Nie, czujesz w końcówce takie jakby...
Poczułem pikantność, ale nie wiem, czy mi ją imbirową określił. Natomiast y, pamiętajmy, że w sushi tak samo ważny jest ryż, jak sama ryba.
Mm. Mhm.
W związku z tym bardzo często ryż w, w wielu miejscach jest trochę przesłodzony, bo do niego się dodaje sól, trochę cukru i, i ocet.
Mhm. Mhm.
I niektórzy go przesładzają i wtedy wszystko jest takie słodkie. A bardzo fajny tu jest ryż, właśnie po stronie takiej wytrawno-słonej, bardzo przyjemny.
Mhm. Tak.
Bardzo fajnie z tym idzie. Pierwszy raz w ogóle próbuję sherry do sushi.
Naprawdę?
Serio, pierwszy raz.
Super.
Bardzo fajne połączenie. Do powtórzenia, zdecydowanie.
Dobrze, to teraz drugi smak, który też będzie dosyć taki delikatny.
Dobra.
Może coś z szampanem teraz spróbujemy.
No.
Mm.
Słuchaj, delikatny to ja myślę, wiesz co, to jest tuńczyk, z tym, że on ma odrobinę ostrości, ale tak?
A to co to jest? O. Mhm.
Chcesz spróbować?
Z szampanem? To może z Pinot Gris.
Dobra. Myślę, że z Pinot Gris y, bardzo fajny pomysł, ten tuńczyk z delikatną ostrością.
Mhm. Alzackie Pinot Gris. Y, oleiste, takie kremowe.
Ta słodycz delikatna szczególnie dobrze może tutaj pasować do...
Mm.
Weźmiesz sobie już teraz, bo ja...
Dobra. Wezmę sobie ten najmniejszy kawałek. I co, to też byś sugerował, żeby umoczyć, zamoczyć w tym, czy nie?
Tak, no wiecie co, jakby tutaj w Polsce nie ma takiej tradycji, żeby mm, pokrywać od razu rybę sosem sojowym.
Aha.
Jeżeli byście jedli to sushi w taki sposób, tak zwany omakase, czyli to jest taki sposób podawania, tak jak taka, taka kolacja degustacyjna sushi.
Mm. Mhm.
We Wrocławiu chłopaki super to robią, tylko zaraz muszę sprawdzić, jak się nazywa to miejsce, ale w każdym razie wtedy ona jest pokryta już sosem sojowym. Tutaj tego sosu nie ma, w związku z tym musimy dodać trochę tej słoności, ale znowu tylko stronę ryby, nie ryż.
Ale super. O kurczę, jakie cudowne połączenie. W ogóle pyszny jest,
Mhm.
pyszny jest ten kawałek, jest taki trochę, ma się wrażenie, jakby ta ryba była wręcz zanurzona w jakimś takim soku, soku owocowym, wiesz, jakie, jakie, jakieś takie nuty owocowe tu są, takie lekko słodkawe.
Tak. Ekstra. Bo tu jest, wiesz, bo to jest to togarashi jeszcze, taka, to jest taka mm, ich przyprawa, która między innymi ma właśnie nuty cytrusu, bo tam jest yuzu.
A. Mhm. A, to stąd. No właśnie, bo on jest taki bardzo świeży, owocowy, do tego ta pikantność i do tego to wino, które tak ładnie się z pikantnością łączy. Przecudowne połączenie, słuchajcie.
Mhm. Świetne.
Mhm.
Rewelacyjne.
Mhm.
I w ogóle do tej ostrości wspaniale, bo ta ostrość pozostaje na języku zaraz po zjedzeniu samej ryby.
Tak.
Przepięknie to się ze sobą łączy. Bardzo fajnie.
Chciałam też powiedzieć, że prawdopodobnie to Pinot Gris połączyłoby się równie dobrze z, pierwszą, z pierwszym naszym kawałkiem, bez żadnego problemu.
Mhm.
Natomiast fino z tym niekoniecznie.
Nie.
Uważam, że fino tutaj by się gryzło z tą soczystością i owocowością, którą mamy w tym, w tym kawałku ryby.
Jeśli chcecie spróbować prawdziwego omakase i jesteście we Wrocławiu, bądź mieszkacie we Wrocławiu, albo chcecie pojechać do Wrocławia, Noriko Sushi rewelacyjną robotę robią chłopaki. Byliśmy no, przed pandemią, cudowne. Bardzo fajne, fajne miejsce. Tam możecie spróbować takiego prawdziwego japońskiego sushi. Dobra, teraz mamy kolejne y, dwa, dwie pozycje. Bardzo tradycyjna, typowa, y, a mianowicie z krewetką w tempurze.
Mhm, uwielbiam.
I to będzie, myślisz, trochę ostre, czy nie? Nie, chyba.
Odrobinę ostre przez ten majonez chyba taki ostrzejszy na górze, ale nie, nie aż tak mocno jak tutaj w tym przypadku.
O, nie. Czy? Teraz ja bym to spróbowała, ponieważ jest trochę ostre. Ja poczułam jednak, że trochę jest ostre, dotarło do mnie z opóźnieniem, więc myślę, że spróbowałabym to z tym Pinot Gris, przez jego taką oleistość i wrażenie słodyczy. I dajmy tego szampana, daj, daj szampana.
Szampana, dobra.
Ja wiem, Tomek, że ty masz szampany, wiesz, nie od dużych producentów, tylko mali producenci. Często są to szampany, które nigdy w życiu nie widziały chemii, żadnych syntetyków, od growerów, tak.
Zdecydowanie. Od tak zwanych growerów, którzy sami, sami uprawiają swoje winorośle.
Mhm. A nie od takich, wiecie, dużych producentów, którzy skupiają od winogrodników po prostu e, grona.
Dokładnie.
No i przede wszystkim dla mnie istotna jest e, właśnie ta odpowiedzialność ekologiczna, e, o której więcej w odcinku znajdziecie o winach naturalnych, biodynamicznych i ekologicznych.
Dokładnie. Mm.
Mm. Tomek, jaki to jest pyszny szampan.
trzydzieści miesięcy na osadzie. Przepyszny jest to. It's good.
A jest też taki właśnie, taki jest napięty, taki zwarty, nie jest taki, wiesz, taki... Jest w nim trochę takiej kremowości, ale bardzo dużo jest...
Nie, ale jest taki jednak tak, owocowy cały czas, tak?
Mm.
Dobra. Ym...
I co?
Krewetka w tempurze, trochę soi oczywiście.
A tutaj zobacz, tutaj jednak y, soję nabieram ryżem.
No. Hmm, super połączenie.
Ja z Pinot Gris najpierw spróbowałam.
A nie, ja od razu pojechałem w tym. Super.
Tylko teraz jak sobie... Muszę zobaczyć, zrobić to jeszcze raz.
Hmm?
Ja to jestem sprytna, nie?
No, żeby tak dwa kawałki zjeść, żeby dla ekipy nic nie zostało. Pewnie, że tak. Ekstra, Iza. A podziękują Ci później. Tu jest jakaś też jeszcze przyprawa na górze, ja nie, tej nie kojarzę, która jest taka mm, delikatnie jakby warzywno, taka trochę kwaśna.
Ale fajnie.
Fajnie, nie?
Mhm. Ale wiesz co, dlatego, że ten szampan nie jest taki super surowy.
Super fajnie.
Mm.
W sensie, że nie jest aż taki e, młodziutki, tak? O to Ci chodzi, że jest taki jednak trochę ułożony.
Tak, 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 że, że wiesz, czasem, czasem szampany są takie, że po prostu czujecie taką limonkę, e, wysoką kwasowość i, i trochę tylko tych nut związanych z leżakowaniem na osadzie. Tutaj mamy trzydzieści miesięcy leżakowania na osadzie, co wpływa jednak na jego taką stronę bardziej kremową, bardziej miękką, przy równocześnie zachowanej bardzo ładnej takiej właśnie owocowej strukturze. Super!
Przy okazji, słuchaj, może sobie zrobimy taki challenge z tego, z wasabi, co?
Ty i ja?
No.
Kto więcej zje wasabi?
Taką kulę z wasabi chcesz zjeść?
<laughs> Nie wiem, nie jestem pewna, wiesz. To nie jest dobre do degustacji.
Ja, słuchaj, mi przeczyści nos. Ja bardzo chcę, żeby mi przeczyściło nos.
Będziesz kichał?
No nie wiem, co będę robił, zobaczymy.
A bardzo ostre jest to wasabi?
Nie, wiecie, no to nie jest też prawdziwe wasabi, niestety, to jest to takie z proszku, ale...
Oho, ho, na pewno. Wow!
<laughs> Maciej mówił, żeby spróbować z szampanem.
Dajesz.
Masakra.
Ło, ale bombli teraz, o ja.
To nie, nie, nie róbcie tego.
Nie, no to jest tak jakbyśmy zjedli łyżkę tego, chrzanu, no.
No.
Super, ale bardzo fajnie przeczyszcza, w ogóle jest ekstra.
Bardzo fajnie. Właśnie, a propos, Pinot Grigio pasowało Ci do tej tempury?
No. Mm, tak, to jest okej, ale wolałbym szampana osobiście chyba.
Tak, tak, absolutnie. <laughs> Ja też bym wolała szampana osobiście. E, absolutnie. Nie, ale tak na serio, e, szampan, szampan lepiej z tym poszedł. Szampan by według mnie poszedł też ze wszystkim, co wcześniej próbowaliśmy, więc ja myślę, że w ogóle do końca teraz powinniśmy jeszcze szampan, szampan do wszystkiego.
Tak, też szampan, tak, tylko szampan.
Ale muszę przyznać, że zazwyczaj w suszarniach jest szampan.
Mhm. Szampan jest zazwyczaj, yy, ale tylko duże marki.
Tomku, ja Ci teraz
Rzadko są takie mniejsze domy szampańskie.
naleję czwarte wino.
Czwarte wino. Lej.
Zobacz na ten kolor.
Wow. Ty tu lubisz kolor w winach, zauważyłem. To jest taki kolor Coca-Coli.
No, trochę tak, tak, to prawda. Kolor Coca-Coli. O Boże, ten zapach.
No.
Czujesz taki zapach po prostu prażonych migdałów, orzechów włoskich, takich młodych orzechów włoskich ze skórki.
No tak, tak, bo to jest...
Mm. Musicie, musicie chcieć.
Tego się nie, nie, to, tego się nie da pomylić po prostu z niczym innym, nie?
Musicie chcieć odcinek o sherry, bo sherry to jest tak fantastyczny temat. Niam.
A do tego spróbujemy dorsza, który jest lekko opalany, co powinno spowodować, że powinien mieć takie nuty dymne delikatnie, których tutaj szukaliśmy, bo to jest cięższe wino zdecydowanie.
Dobra. Mhm. Tak. Tak, tak. Ja kiedy w domu otwieram e, sherry typu Amontillado, to wtedy, kiedy wezmę sobie sushi na przykład z wędzonym węgorzem.
Wow. Mhm.
Kiedy mam właśnie jakieś takie nuty bardziej dymne, coś bardziej konkretnego.
Oj, ono jest...
Mm, ale ładnie pachnie.
Ja sobie też delikatnie przeczyściłem tym imbirem kubki.
Mm. Ale dobra. Mm.
No to jest taka ryba, ryba. No ale bardzo fajnie z tym sherry, słuchaj.
Pięknie.
No.
Podbija to zgrillowanie.
Tak.
Podbija te nuty takie dymne. Cudownie weszło.
No tak, ale to, to jest bardzo takie ciężkie w smaku.
Bardzo. Mhm.
To już jest takie naprawdę... To jest pół kieliszeczka tego można wypić, bo to generalnie nie jest.
Nie, nie.
Ty dajesz radę troszeczkę więcej.
Mhm.
No to mnie by, mnie by to chyba starczyło.
Mm. Słuchajcie, więc jeżeli sherry Amontillado, ja uważam, że to jest bardzo specjalny trunek do właśnie takiego sushi, gdzie macie nuty dymne. I ja lubię mieć zawsze, to, to fajne jest, że na przykład można takie małe butelki kupić oraz, że po otwarciu sherry możesz trzymać sobie spokojnie, wiesz, ja dwa miesiące trzymam to w lodówce, więc żaden problem.
No tak, to jest akurat ekstra. Dobra, i jeszcze ostatni kawałek mamy tutaj. Tylko musisz sobie też...
To ja bym chciała jeszcze trochę więcej szampana.
No teraz jak też polewałem tobie, to sobie trochę polałem tego szampana. Takie mocne tutaj też są pieczone owoce, nie?
Tak?
Ja to poczułem.
Ach, w szampanie.
W szampanie.
Come to mama. I teraz z czym to spróbować? Hmm. A tutaj też jest taki bardzo świeży zapach.
No nie wiem.
Hmm.
Świeży.
Wiesz co, ja to spróbuję z fino znowu.
No.
Bo wiadomo, że szampan będzie pasował.
Tak?
Chcę zobaczyć, czy z fino będzie pasował.
Dobra.
Ty spróbuj z szampanem, a ja z fino.
Dobra.
Mm-mm. Mm-mm.
Hmm. A z szampanem? Super. Tatar z tuńczyka. On nie jest na ostro. Na zewnątrz, z tego co ym, wiem, jest sariola.
Mhm.
I to, co tutaj widzicie, to jest y, ikra ryby latającej, która pofarbowana na pomarańczowo. Lubię ją farbować. Ona tak chrupie w ustach.
Super.
Fajnie.
Wezmę sobie.
Spróbuj sobie z szampanem, naprawdę polecam Ci, wiesz.
Spróbowałam. Spróbowałam.
Co z szampanem spróbować? Ale fino mówię, że piłaś najpierw.
Tak, ale wzięłam je na początku. Miałam jeszcze dużo sushi i wzięłam później z szampanem.
Aha. I co?
Super.
No to jaki mamy werdykt? Bo mam wrażenie, że tak, wychodzi nam, że szampan pasuje do wszystkiego. Szampan.
Czy to nas dziwi?
Szampan idzie dobrze do wszystkiego generalnie, więc yy, nie ma co się dziwić.
Aha.
Potem co? Yy, sherry.
E, wiesz co, ja bym powiedziała, że na drugim miejscu um, wino o wysokiej kwasowości ze subtelną słodyczą. Mi to Pinot Gris e, według mnie pasowałoby do prawie wszystkiego, tak, do ostrości, a w sushi często jednak jakieś elementy ostrości są, jeżeli to jest dobre sushi, tak.
Okej. Dobra, Pinot Gris. Aha. Bo ono do ostrości fajnie chodzi, nie? Tak. Chociażby w wasabi, jak nie. To... Dobra, czyli jakby to na drugim miejscu i to właściwie też do wszystkiego można by było to wypić, nie?
Tak. Mhm. Tak, tak. No i później macie moje, <laughs> moje wybory, tylko że właśnie te moje wybory są takie, że ja em, zawsze mam dwa, dwa wina w kieliszku, więc, więc, więc ja sobie wymieniam, ja, ja sobie nie, tak.
No tak. Wymieniasz. Trochę nietypowo. Nie każdy tak ma, że ma dwa kieliszki i dwa różne y, napoje.
Ale przyznasz, przyznasz Tomku, że, że na przykład właśnie takie amontillado do czegoś, co ma nuty wędzone, jest dymne, jest wyjątkowo...
Hmm? Tak, jeżeli, jeżeli lubicie, bardzo często w, w sushi są, y, jest ta wersja tak zwana palona, czy przypalona.
Mhm.
To jest tuńczyk, czasem y, można też łososia i on zazwyczaj jest właśnie z jakimiś dodatkami, y, taką posypką typu tą tagarashi, to jest przypalane, potem i tam jest dużo tych nut faktycznie dymnych, takich, takich smoky.
Mhm, mhm, mhm. No i wtedy, no i wtedy amontillado. Ale ogólnie myślę, że, ym, że albo szampan, kawa Franciacorta, ale coś, co będzie miało trochę dłuższe leżakowanie na osadzie, mhm.
Mhm.
żeby miało trochę bardziej miękkie, miękką taką strukturę i trochę, no, żeby nie było takie surowe straszliwie, nie? Albo coś, co ma trochę cukru resztkowego.
No i coś półwytrawnego, właśnie takiego polskiego na przykład można było też polecić zdecydowanie, nie?
Mhm, mhm.
Z delikatną kwasowością, tak żeby to wyrównać.
Bardzo fajne.
Ale w ogóle pyszne sushi. Dziękujemy Mizu. Ja, ja jestem zachwycona.
Wielkie dzięki, wielkie dzięki. Daniel, super, super sushi. Przepyszny ryż, ekstra. Jak jest po japońsku dziękuję?
Konnichiwa.
Konnichiwa?
Konnichiwa. A, przepraszam, arigato, sorry, o Jezu.
Arigato. No właśnie.
Arigato gozaimasu. Kawaii desu.
Dobra, kochani.
Oishi! A jeżeli oglądacie to wieczorem, to konbanwa. <laughs>
Coś ty taka nagle. Japonistka. Ty jesteś romanistką przecież.
Watashi no, watashi no suki na hito desu. <laughs>
Co ty po japońsku mówisz?
Uczyłam się kiedyś trzy lata, ale już nic nie pamiętam, to są takie...
Naprawdę? Jezu, nie... I się nauczyłaś <laughs> arigato i konnichiwa. No to super.
Nie, trochę więcej. To mi się to przy...
Dobrze spędzony czas uważam, naprawdę.
Nie, mi się to teraz przypomina, wiesz, tak mi się o, klapki po...
Włączyły ci się klapki takie z tych zdań pod tytułem a jak pan ma na imię? Albo w którą stronę do suszarni?
Anata o namae o nan desu ka?
Kochani, arigato, arigato, bardzo dziękujemy, że z nami byliście i że wycierpiliście te kilkanaście minut z nami znowu.
What?
Tym razem przy sushi. Łapki w górę, komentarze, yy, może jakieś fajne suszarnie znacie nowe, a może też macie jakieś inne fajne selekcje win do sushi.
Przesushi.
Pamiętajcie, pijcie odpowiedzialnie.
Mhm. I napiszcie nam, czy było kawaii i oishi i oglądacie nas dalej.
Dziękujemy Wam bardzo jeszcze raz. Do zobaczonka do następnego razu. Pa!
Pa! Kochani, jeżeli wciąż jesteście głodni, obejrzyjcie nasz odcinek o winie do tatara. Tutaj.